Hitlerowskie Niemcy nie mogły wygrać drugiej wojny światowej. Z większej perspektywy wyraźnie widać, że były za słabe w konfrontacji ze Związkiem Radzieckim i Stanami Zjednoczonymi. Ale druga wojna światowa mogła trwać dużo dłużej i pochłonąć dużo więcej ofiar. Nie stało się tak tylko dzięki trzem kryptologom, którzy pracowali na Poznańskim Uniwersytecie. Przed wojną w latach trzydziestych swoje gabinety mieli w budynku zamku.
I need those Poles. Please take down this message. For the attention of Louis Rivet. Please send me one of the Polish cryptologists to Bletchley Park to enable the full coordination of Operation Ultra. Our machines are indispensable in this work, and we cannot send them to France.
Polscy kryptolodzy po klęsce wrześniowej przedostali się do Francji. Tamtejszy wywiad ukrywał ich w ośrodku Bruno pod Paryżem.
W okresie wojennym kontaktów z wujkiem nie było, kontaktu nie było żadnego. Także rodzina nasza nie wiedziała, co się w tym czasie z wujkiem dzieje.
Jeden z brytyjskich kryptologów, Alan Turing, wybrał się do Francji. Zabrał ze sobą płachty papieru przygotowane według pomysłu Henryka Zygalskiego, które umożliwiały złamanie Enigmy. Wiedział, że Polacy mogą mu pomóc.
Brytyjczycy, nawet dysponując pełną wiedzą przekazaną przez Polaków, nie radzili sobie z dekryptażem Enigmy. I dopiero kiedy Turing przywiózł komplet płacht do Francji, kiedy Polacy na jego oczach złamali klucz Enigmy, pokazali mu, jak tych płacht używać, dopiero wtedy Brytyjczycy przejęli pałeczkę.
Enigma w tamtym czasie była jednym z pierwszych szyfrów polialfabetycznych, to znaczy opartych na takiej zasadzie, że przy każdym uderzeniu klawisza maszyny szyfrującej zmieniał się alfabet, w którym kodowano.
Ja nigdy nie zdradzałem tajemnic mojego wywiadu. Prawdziwych tajemnic. Chcemy panom opowiedzieć, jak łamać niemieckie depesze.
Tak jak panowie podsłuchujemy niemieckie radiostacje. Niemcy alfabetem Morsa przekazują kompletnie niezrozumiałe ciągi liter. My je rozumiemy.
Lubimy grać w szachy i rozwiązywać krzyżówki te w gazetach.
Kiedy Brytyjczycy tworzyli analogiczną organizację kryptologiczną w czasie pierwszej wojny światowej, tak zwany Pokój czterdzieści, ogłaszali w gazetach zagadki, krzyżówki, łamigłówki i tych czytelników, którzy zaprezentowali najszybsze i najbardziej błyskotliwe rozwiązania, zapraszali na rozmowy kwalifikacyjne.
Nie muszę mówić, ile możliwości kombinacji daje Enigma. Jest pan przecież kryptologiem.
Kombinacje można obliczyć.
Yes. Apparently more than a few.
Kombinacje można obliczyć. Ale naszym zdaniem na podstawie zakodowanych depesz oraz błędów popełnianych przez niemieckich leniwych szyfrantów można zrobić...
Unbelievable.
It's impossible. They must have stolen it or bought it from the German source. They couldn't have cracked it. They stole it once and followed its development. They're lying!
W tamtym czasie działające jednostki deszyfrażu korzystały przede wszystkim z usług lingwistyków, czyli właśnie lingwistów, którzy analizowali cechy języka i porównywali to z szyfrogramem. Te metody w przypadku Enigmy praktycznie były bezużyteczne.
Polacy zaczęli się przygotowywać do łamania niemieckich szyfrów już na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych. Wtedy zorganizowano kurs kryptologii dla czołowych studentów matematyki Uniwersytetu Poznańskiego. Najlepszych z nich wyróżniono.
Panowie, jesteście zbyt inteligentni, żeby bawić się z wami w szpiegowskie gierki. A gram w otwarte karty. Chcę, żebyście pracowali dla polskiego wywiadu.
My? Matematycy? Szpiegami?
Tak. Matematycy. Wojnę z sowiecką Rosją wygrał chemik, a nie marszałek Piłsudski.
Wykształcony w Liège inżynier chemik Jan Kowalewski, zamiast przykładnie w czasie nocnego dyżuru rozkładać przejęte depesze do odpowiednich pudełek i rozsyłać je do innych komórek sztabu, zabrał się za próbę ich łamania i przed świtem złamał pierwszy klucz sowieckiego szyfru.
Mam do was stuprocentowe zaufanie, ale nie ufam waszym kolegom czy studentom. Dlatego chcę, żebyście normalnie pracowali na uniwersytecie, żeby nikt nie wygadał się, że cokolwiek robicie dla polskiego wywiadu. Niemieckimi szyframi zajmiecie się po pracy przez parę godzin w tygodniu.
To niewiele. Równie niewiele chce zainwestować wywiad w biuro szyfrów?
No, dzisiaj mogę dać wam ołówek. Ale od jutra fundusze na waszą działalność będą naprawdę godne. Panowie, my musimy wiedzieć, co planują Niemcy, a naprawdę nie wiadomo, co tam się wydarzy.
Rodzina wie o tym, że wie o miejscu pracy, wie o pewnych e, związanych z tym awansach, ale jeśli chodzi o charakter pracy, on jest ściśle tajny.
Panie Marianie, a mam dla pana specjalne zadanie. W tajemnicy przed kolegami.
Czyli jednak nie ma pan do nich pełnego zaufania.
Nie, a pan ma dobrą pamięć.
Dlatego właśnie pracuję dla wywiadu.
Ja chciałbym, żeby pan osobiście przeanalizował szyfry wojskowej Enigmy.
Wojskowej?
O handlową znamy dosyć dobrze i ta wiedza może panu pomóc. Trzeba sprawdzić, czy da się złamać wojskowy szyfr.
Ograniczenie zakresu wiedzy o tym, że atakujemy szyfry Enigmy, a już uchowaj Boże, że je łamiemy, miało fundamentalne znaczenie dla pracowników wywiadu, dlatego zaczęto ostrożnie, od jednego, ale za to najzdolniejszego.
Można tą liczbę kombinacji ustawień oszacować liczbą dziesięć do sto dziesiątej, dziesięć do sto czternastej. Porównuje się to z liczbą cząstek we wszechświecie. Ta liczba wynosi dziesięć do osiemdziesiątej.
Francuzi regularnie kupują niemieckie kody. Mają świetnego agenta w niemieckiej łączności.
Daj to trójce Rejewskiego.
Nie, niech nauczą się sami. Musimy rozszyfrowywać niemieckie rozkazy bez pomocy tego francuskiego łącznika.
To wyglądało jak katalog fiszek bibliotecznych. Po prostu na kartkach były wypisane cykle, które mogły występować w radiogramach. One odpowiadały ułożeniu kolejności wirników. Na tej podstawie skonstruowano później cyklometr, który mechanicznie potrafił już sprawdzać.
Potyczka między polskimi kryptologami a niemiecką łącznością to był wyścig. Najpierw Polacy łamali niemieckie zabezpieczenia, potem Niemcy je komplikowali i znowu Polacy próbowali je rozszyfrować.
No, robi się gorąco. Niemcy za chwilę wejdą do Czechosłowacji. O, dlatego do mnie przyszliście.
Nie wiemy, co się dzieje na mapie. Wiemy, że Niemcy zmienili zwyczaje w eterze. Od dziś każdą depeszę szyfrują przy innym ustawieniu maszyny.
A czyli ogłuchliśmy.
Na razie tak.
Niemcy nas załatwili maszyną. Odpowiedzmy im tym samym.
Bomba była mechanizmem, który pozwalał automatycznie znajdować kody, znajdować klucze depesz. Było to urządzenie mechaniczne skonstruowane z sześciu zestawów wirników ustawionych w odpowiedni sposób mechanicznie na jednej osi napędzanej silnikiem.
Przygotowanie sześciu egzemplarzy bomby kosztowało około stu tysięcy złotych, których zresztą podobno do wybuchu wojny, a w konsekwencji także później nigdy nie zapłacono. Była to kwota mniej więcej równa rocznemu budżetowi funkcjonowania Biura Szyfrów.
Znowu nas wyprzedzili. Korzystają z pięciu wirników, a nie trzech.
I wasza bomba nie wystarczy?
Nie. Po miesiącu okazała się przestarzała. Musimy zaprojektować nową. Panowie, tym ołówkiem możemy wygrać wojnę.
Mhm. Jak będziemy mieli pieniądze na temperówkę.
No to co? Mam wasze metody oddać Francuzom i Anglikom?
Podzielić się nimi. Podzielić.
Polskie Biuro Szyfrów zdawało sobie sprawę, że nie stać go na budowę kolejnych maszyn, a łamanie szyfrów stawało się niezbędne. Faszystowskie Niemcy były agresywnym państwem, które przy pomocy dyplomacji na razie zajmowało tereny kolejnych sąsiadów. Ale konfrontacja militarna stawała się coraz bardziej prawdopodobna.
Excuse me, I had to, um... All right. I haven't come here to explain why I had left. Only to crack Enigma.
My już ją rozgryźliśmy.
So, what sort of connections are there on the entry wheel?
Alfabetycznie.
Alphabetical?
Alfabetycznie. A z B, B z C, C z D.
If you're telling me that you can read German messages, how many divisions do the Germans have in East Prussia now?
Rozmawiamy o teorii, a liczbę dywizji poznacie sami.
Jeśli zrobicie swoje maszyny do łamania Enigmy. Róbcie notatki.
Informacje Polskiego Biura Szyfrów były impulsem dla alianckich kryptologów, którzy dekodowali niemieckie depesze w Bletchley Park przez całą drugą wojnę światową. Złamanie szyfrów Enigmy skróciło wojnę o dwa trzy lata. Polscy kryptolodzy jednak nie brali udziału w pracach w Bletchley Park. Wkład Polaków w rozszyfrowanie Enigmy utrzymywano w tajemnicy przez wiele lat po wojnie. Pierwsze informacje na temat polskich kryptologów pojawiły się w latach sześćdziesiątych, a dopiero w dwudziestym pierwszym wieku powstał ich pomnik. W ujawnienie wkładu Polaków zaangażował się samorząd województwa wielkopolskiego.
Rozpoczęliśmy w roku dwa tysiące ósmym od sprowadzenia prochów Maksymiliana Ciężkiego, osoby kluczowej dla projektu rozszyfrowania Enigmy.
W osiemdziesiątą rocznicę pierwszego złamania kodu Enigmy Urząd Marszałkowski przygotował specjalną wystawę przedstawiającą rolę polskich kryptologów. Swoją premierę miała w Parlamencie Europejskim. Potem zaczęła swoją podróż po europejskich muzeach.
Ten cykl wystaw miał pokazać Europejczykom nieznaną im wcześniej historię polskich kryptologów i tajemnicę Enigmy, która w Polsce została po raz pierwszy rozszyfrowana.
W ośrodku Bletchley Park obowiązywała zasada: wiesz tylko tyle, ile musisz wiedzieć. A pracowały tam tylko dwie osoby, które znały rolę Polaków. Pierwsza z nich w czterdziestym trzecim roku zmarła, a druga w tymże samym roku została oddelegowana do innego ośrodka. A oficjalne relacje z działalności Bletchley Park spisywały osoby, które nie znały roli Polaków. Dodatkowo trzeba pamiętać, że wywiady zazwyczaj rozpuszczają fałszywe informacje o własnych metodach działania. Po to, żeby nie poznali ich przeciwnicy, obecni lub przyszli.